Tam, gdzie Marta działa z rodzicami. Chodź, Marta, do mnie tutaj, też jesteś wolontariusz, to chodź koło mnie. Schronisko ma już 30 lat i zostało założone przez takie małżeństwo starsze, które chciało no jakoś na koniec swojego życia coś fajnego zrobić. Kupili dużo ziemi w Milanówku i zaczęło się od tego, że przygarniali takie psiaki, których właściciele zmarli. I najczęściej to były stare psy. I takich psiaków też jest tutaj zawsze, do tej pory u nas sporo.
No więc mamy.
Tak, to znaczy no wiadomo, że nie mają po 30 lat, ale taka była pierwsza idea, żeby przygarniać psiaki, których właściciele umarli i które nie mają się gdzie podziać. Także do tej pory ta idea tak trochę nam przyświeca, że stare psy są tutaj bardzo czule traktowane i staramy się tym starszym też znajdować domy. I do tej pory trafiają psy właśnie jak ktoś umrze, a rodzina nie może albo nie chce się zaopiekować, to trafiają do nas takie psiaki. I schronisko jest prowadzone przez fundację, nie jest schroniskiem państwowym, tylko jest prowadzone przez fundację, która zbiera fundusze. Można wpłacać 1%, można wpłacać, na przykład są adopcje wirtualne, czyli wybrać sobie jakiegoś zwierzaka ze strony internetowej i co miesiąc wpłacać na niego trochę pieniążków. I co sobotę jesteśmy tutaj w wolontariacie i robimy różne rzeczy, typu właśnie wychodzenie z psami na spacer, praca z psiakami, żeby nauczyć się różnych rzeczy, chodzenia na smyczy, jakichś podstawowych takich umiejętności, siadania, żeby nie ciągnęły, żeby nie skakały. I o tym opowie nam pani Marysia, jak do nas dotrze.